Witam.
Oczywiście, chwileczkę.
<clears throat> Będziemy teraz grali w Fishing Planet.
Nazwisko Sądecki, do księdza biskupa osobiście skontaktować.
Na zwykłej mapie. Jak ktoś nie wie, co to jest, to jest gra o łowieniu ryb.
No, ale przecież my tych ambasadorów i delegacji przyjmować nie będziemy, to nasi mężowie muszą się nauczyć.
No dobra, na przykład jak w programie jakiejś wizyty będzie wspólny obiad z małżonkami, to co? No dobrze, a macie w ogóle pojęcie, o której taki oficjalny obiad się zaczyna?
No obiad to obiad o 13.
No gdzie? No dużo później.
Mhm.
O 15? Nie, o 20.
O Jezu, o Jezu, to o której kolacja?
Do tego dojdziemy. No dobrze, i gdyby na przykład jakiś król przyjechał i panią Halinę posadzą obok niego, to...
No i ale dlaczego akurat mnie?
Aha, absolutnie może się tak zdarzyć. To i jak pani będzie się do niego zwracać?
Królu mój złoty? O, przepraszam. Taka jestem zdenerwowana, że sama nie wiem, co mówię. Wasza wysokość.
Nie no, wasza wysokość to może sobie pani do byle jakiego księcia powiedzieć.
O.
Do króla mówimy wasza królewska mość, proszę bardzo.
Wasza królewska mość, Jezu, ja się z tym moim rozwiodę.
Królewska.
Innego wyjścia nie widzę.
Pani Halino.
Ja, Arkadiusza kocham, ale w takiej sytuacji chyba też.
Pani Halino.
Spróbujemy tutaj, może tu będzie lepiej, ale nic mi nie łapie w ogóle. <coughs> I trochę chrypkę mam. Jak słyszycie sami.
No właśnie ksiądz biskup powiedział. Bardzo dziwną. Co takiego? Że jego słowo obowiązuje mnie jako kapłana i jako biskupa i muszę być neutralny.
A i nie zwracajcie na te dźwięki, bo telewizor jest włączony łukiem.
A jako brat nie muszę. Bo żaden biskup nad więzami krwi władzy nie ma. No, co z tego wynika? No jeszcze nie wiem, ale to znaczy, że jakoś będę mógł się wypowiedzieć i się wypowiem. Oj, jak ja się wypowiem z całego serca.
To tylko sny, szalone sny są tutaj jak wszędzie. I tylko ja, i tylko ty modlimy się o szczęście. Pomiędzy płytem a plebanem stara wojna Wiecznie trwa, samo budzę się nad ranem, serce nie śpi, trzeba wstać. Bo tylko sny, szalone sny są tutaj jak wszędzie.
A i możecie napisać w komentarzu, co jest najlepsze, czy na jedynkę, żeby najwolniej leciał. Wiecie, najwolniej płynął, żeby najwolniej kołowrotek wkręcał, chodzi mi o to.
Tylko na morze bramy czyha tu, a tutaj życie są wariata.
<clears throat> I nie wiem, ale może jeszcze zainstaluję X, i zainstaluję ten na laptopie, żeby na laptop po prostu nagrywać z Dead Rails, bo na telefonie nie umiem w Dead Rails. Ale mówię.
Tylko sny, szalone
No i oczywiście nie zwracajcie, bo już mówiłem na ten telewizor, ale no trudno.
tylko ty, modlimy się o szczęście. Na program zaprasza jego sponsor, producent saturatorów Push Air, Martin Duffy.
Sponsorem programu jest producent preparatu
A jeżeli byście się pytali, czemu taka długa przerwa była, no to po prostu telefon miałem rozwalony i mam już nowy.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu CentrumRowerowe.pl.
Nie wiem, nie ma dzisiaj już żadnych rybek ani nic. Ostatni zarzut i kończymy. Jaka jest pogoda? No jest piąta, no powinna, szósta, no powinno być. W sumie woda ma 21 stopni. No to dobrze, bo wczoraj tak samo było, nie? Wczoraj woda miała 19.
Podpisać tylko imieniem i nazwiskiem
No i łapały mi się szczupaki amerykańskie. Medalowy bas biały 600 gram.
To może wtedy zadzwonić do biskup redakcji i powiedzieć prywatnie,
Więc mówię, coś tu mi nie pasuje.
O, to już prędzej.
Nie, nie, nie. To sofistyka. Biskup Sądecki dał pozwolenie, żeby prywatnie, to prywatnie, bez udawania.
Ale to, co zwykły człowiek myśli, to żadnych mediów nie interesuje.
Chyba że przez internet. O, nie. Co tam w internecie? Bardzo przepraszam, ale biskupa to wszyscy.
Nie wiem. Powiedzcie mi, co źle robię, że mi w ogóle ryby się nie łapią.
Przestań się chyba Nie interesują tylko plotki.
Na
Poważna sprawa. Czy jak Barack Obama postanowił kandydować na prezydenta, to najpierw w internecie to ogłosił.
No. Przepraszam, ale chory jestem trochę.
To dosyć poważna sprawa była. Wiary nie Ona jest starsza od księdza biskupa.
Na spławik nie łowię, bo tam same tylko basy mi łapią. Bas biały, bas niebieski, bas zielony.
No, dobrze, dobrze, ale jak ja to oświadczenie dodam jeszcze, to skąd oni będą wiedzieć, żeby to zobaczyć?
A na spinning to mi jakieś szczupaki bym chciał. Ale nic.
No tak, żebyśmy żeby zobaczyli.
Dobra. Na dzisiaj kończymy. Powiedzcie w komentarzach, co jest źle, a co dobrze, bo nie wiem.
Jak się wyściągniecie, to zaczną to cytować.